Dzień dobry, witam w grze Balan City. To jest taki city builder. No i się tam buduje i nie może ta platforma zlecieć. A więc zaczynamy. To apartment. I postawimy na przykład jeden. I on potrzebuje prądu. Mamy tak. Mamy solarnię. Elektrownię solarną, ale lepsza będzie chyba. Ale nie, najpierw, dobra. I postawimy to. Ok. I teraz on narzeka jeszcze, że nie mają gdzie pracować. Tutaj takie biuro jest. I mamy specjalny budynek. Postawimy go sobie tutaj. I wszyscy brawo. Ok. Postawimy tyle, żeby było, ludzie byli szczęśliwsi, trochę drzewek. Dzięki temu ludzie są szczęśliwsi. Można na przykład taką platformę drogową postawić, żeby ludzie mogli tam sobie pędzić. I na przykład tutaj jest na przykład szpital. Możemy postawić taki szpital na wszelki wypadek. No i postawimy więcej domków. Jeden, drugi. Dobra, zburzymy te domki jednak. Żeby one były równo. No i biuro nie trzeba w sumie nawet stawiać. Możemy tutaj postawić taki balkonik. No i jest. Nic się nie pali, ale możemy postawić. No i tak to sobie jest. No i możemy dalej iść w budynki. Na przykład tutaj postawimy jakieś takie osiedle jeszcze. Na tym. I tu jest. Ok. No i możemy jeszcze takie coś, żeby byli ludzie szczęśliwsi. No i co, no możemy jeszcze jakąś policję postawić. Na przykład tu. O kurcze. Dobra, róbmy tutaj domki.
Hop, siup. Nie jestem za dobry w tę grę, więc chyba prądu nie ma. O kurde.
Help me! Help me!
Policja. Tu.
Help me! Help me!
Dobra, dobra.
Help me! Help me! Help me! Help me! Help me! Help me!
O kurka!
Help me!
Nie! Nie! No jestem to słaby. No i koniec odcinka na dzisiaj. Jak wam się podobała ta gra? Mam nadzieję, że tak. Bo zamierzam zrobić z tego jeszcze więcej odcinków, bo tutaj jeszcze są misje na przykład i scenariusze, więc możemy je zrobić. Ale na dzisiejszy odcinek to już koniec. Do widzenia, do następnego odcinka.